Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj mam dla Was kolejną recenzję książki, którą przeczytała Patrycja.
E, dzisiaj będziemy mówić o książce Nie ufaj nikomu Catherine Croft. Zapraszamy.
A, okay. Jaką książkę będziemy dziś recenzować?
Książkę Nie ufaj nikomu Catherine Croft.
Kto jest głównym bohaterem książki?
E, główną bohaterką jest Mia. E, jest to żona profesora, e, który popełnił samobójstwo.
Jakie relacje łączą bohaterów?
E, no to tak jak mówiłam, jest Mia, która na początku, bo, bo tutaj mamy dwie strefy czasowe. W jednej strefie czasowej jej mąż jeszcze żyje, a w drugiej nie. E, no więc e, mamy tego jej męża, który ma na imię Zach. E, jest też e, Alison, która e, po śmierci męża Mii, pięć lat później, przychodzi do niej na terapię, ponieważ Mia jest terapeutką. E, mamy też um, Josie. E, I Josie e, jest e, też studentką, e, która właśnie mm, uczęszczała na wykłady Zacha. E, I jak się potem okazuje, tego dowiadujemy się w trakcie książki, Alison i Josie były współlokatorkami na studiach. Mieszkały w jednym e, mieszkaniu, więc jakby wszystkie te postaci gdzieś tam są trochę ze sobą połączone.
A czy wiadomo, e, jaki kierunek ona robiła?
One robiły dwa różne kierunki. Josie chciała zostać pisarką, e, a Alison, o ile się nie mylę, studiowała prawo.
O czym opowiada książka?
E, cała ta książka ma na celu wyjaśnienie właśnie śmierci tego Zacha. Dlaczego on nie żyje? Czy faktycznie popełnił to samobójstwo? Ponieważ właśnie to pojawienie się Alison po pięciu latach od jego śmierci zaczyna nam dawać takie wątpliwości, że on wcale nie popełnił samobójstwa. Ona przyszła i dosłownie powiedziała to do Mii, że twój mąż wcale nie popełnił samobójstwa. No więc tutaj zaczynamy trochę takie swoje własne śledztwo razem z Miją zresztą i prześwietlamy całą tą przeszłość Zacha, próbujemy gdzieś rozmawiać z jego rodzicami i um, jakimiś tam przyjaciółmi z pracy, żeby się dowiedzieć, Co się tak naprawdę stało? E, Mia próbuje się przede wszystkim dowiedzieć, ile jest wiadome, e, ile wiedzą inni ludzie. E, I tutaj po prostu no, całe, e, całą, cała ta książka opiera się na tej zagadce, ale też mamy różne losy właśnie różnych bohaterów, bo Mia układa sobie po tych pięciu latach życie z innym mężczyzną. Mamy też losy Josie, że jej się nie najlepiej układało w domu i tak dalej. Jest też podejrzenie, że Zach miał romans z jedną ze swoich studentek, więc generalnie jest tu wiele wątków, ale właśnie wszystko opiera się na tej zagadce, czy on na pewno popełnił samobójstwo, dlaczego miałby popełnić samobójstwo, co było nie tak.
Studentek.
Na tym opiera się książka.
Hej. Kogo najbardziej lubisz z tej całej książki?
Um, ogólnie Mia wydawała mi się przez całą książkę taką osobą bardzo racjonalną i taką właśnie zwykłą, fajną babką, z którą bym sobie się spotkała i pogadała i mogłabym się z nią zaprzyjaźnić. Ale no potem wychodzą różne rzeczy w trakcie tej książki, różne brudy na nią i jednak no nie jest taka super racjonalna. Um, Will bardzo mi się podoba, czyli ten e, facet, z którym układa sobie życie Mia. E, I ogólnie ten Zach był też ogólnie, no w porządku facetem był. A Josie była taką silną kobiecą postacią. Ona nie dawała sobie w kaszę dmuchać.
Czy książka dobrze się kończy?
Książka się kończy e, bardzo dziwnie ogólnie, bo jest, e, dowiadujemy się, co się tak naprawdę stało z Zachem. Okazuje się, że on wcale jakby, że to wszystko nie wyglądało tak prosto, że, że to wcale nie jest tak, jak wszyscy myśleli i, i że tam no, było zamieszanie dużo większe. E, I że właśnie tak naprawdę tylko Alison wiedziała o wszystkim z osób. E, tak, ta właśnie współlokatorka Josie jako jedyna wiedziała, co się tak naprawdę stało.
Alisu? A.
E, przez przypadek w sumie.
To ja chyba je...
E, a książka cała kończy się tym, że mamy taki epilog. E, jedna z postaci, ona zniknęła zaraz po śmierci Zacha, bo bała się, że zostanie jakoś powiązana z tą śmiercią.
To była jakaś jego studentka albo...
E, nie będę tego mówić.
A, okej, dobra.
Więc jedna z tych postaci zniknęła zaraz po śmierci Zacha i e, właśnie bała się, że zostanie połączona w jakiś sposób z tą jego śmiercią, że e, być może zostanie obarczona jakąś odpowiedzialnością.
I w epilogu okazuje się, że ona właśnie się dowiedziała, że nikt jej nie będzie mógł nic zarzucić, bo połączyła fakty i okazało się, że właśnie ktoś inny jest gdzieś tam winny temu, o co ją można by było oskarżyć. Więc taki, no kończy się to tak, yy, że sobie pomyślałam, wow, mogłaby być druga część, nie? Że chciałabym zobaczyć, jak to się dalej rozwiąże.
A, czyli nie ma jakiegoś...
Nie wydaje mi się, żeby to miało długo, drugą część. Ogólnie nie sprawdziłam. Jeśli ma, to napiszę jakoś tam w odcinku. Ale naprawdę fajny thriller i e, no fajna taka zagadka do rozwiązania i trzymająca taka w napięciu. Ja bardzo fajnie, szybko mi się czytało tą książkę i um, to była takie fajn, taka fajna zmiana, bo ja ostatnio miałam taki delikatny zastój, tak te książki ledwo, ledwo mi się czytały.
No, bo ty miałeś ten problem z wojną makową też ogólnie.
A teraz to właśnie zaczęło taką moją dobrą pasę. Odkąd przeczytałam to, to po prostu przez wszystkie książki lecę jak... no szybko. <laughs>
Oceń książkę od zera do dziesięciu.
Ja ją oceniam na mocne dziesięć. Naprawdę mi się mega podobała i właśnie do końca trzymała w napięciu i do końca chciałam wiedzieć, co się stanie dalej, więc mocne dziesięć.
Że to jest pierwsze. E, komu polecasz tę książkę?
Na pewno osobom dorosłym albo takim prawie dorosłym. Um, no i właśnie takim, które lubią gdzieś thrillery i które chciałyby się gdzieś tam zaangażować tak mocno w, w jakąś książkę, a na przykład mają z tym problem, bo nie wiem, mają jakiś zastój delikatny. To fajnie sięgnąć po coś takiego, polecam.
A więc tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek i zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmików.
E, tak, zapraszamy Was do... E, może podrzucicie nam jakieś propozycje, co możemy zrobić, żeby urozmaicić nasz kanał. E, no i to tyle. Żegnamy się.
Pa!